W dzisiejszym odcinku.
Musiałam zabić kucharza. Chciałam go okraść i zadzwonił na policję.
Patrzcie, wrobimy policję. Sprzedaż narkotyków.
Dzień dobry, witamy w naszej kuchni.
Dzień dobry, to jest nasza piękna kuchnia. Jak wiecie, mamy dużo bardzo legalnego towaru i dzisiaj musimy być jeszcze lepsi w tym wszystkim, bo
We have to cook.
musimy w końcu zacząć gotować. Dobra, więc co prawda jest jeden problem. Nie, nie to, nie to, bo my mamy ciągle coś, czego już chyba nie sprzedajemy, tego Super Gold my chyba nie sprzedajemy.
Yy, właśnie, zobacz, co jest najbardziej uzależniające.
Obecnie z tego, co mamy, to najbardziej uzależniający jest Sexy Slime.
Dziadka wywalamy, co nie?
E, w sumie tak, wywalam. No i mówię, już Super Gold chyba nie robimy, to też wywalam. Bardziej musimy iść w Sexy Slime.
Ja lecę do naszego miasta, yy, żeby kupić zraszacze, żeby troszkę jakby przyspieszyć produkcję naszych yy, tutaj wszystkich rzeczy. Zacznijmy latać z towarem, wiesz, żeby, żeby przypadkowym osobom móc go sprzedawać. Co ty na to?
No ja biegam, bo ja, ja akurat mam jakąś misję, na spokojnie. Dobra, ja mam osobę, która chce słoik ze Sexy Slime za trzysta sześćdziesiąt pięć. Czym jest Slexy, to nie wiem, ale Done zarobiliśmy. Ale teraz czekaj, bo podobnież można kraść.
Co robisz? Można?
A można, jak najbardziej.
Uuuu! Przepraszam. Pieniądze ukradłem. Nie wiem ile, ale ukradłem pieniądze. Można kraść. Okradamy ludzi, pieniądze można kraść. Czekaj, gonię tę kobietę, której dałem narkotyki. Może uda mi się jeszcze ją okraść. O, co tu się stało w ogóle? Ja pierdzielę, policja mnie... Przejechali chłopa. Co tu się... Jego gońcie! A, tutaj jest radiowóz! Chryste panie, ile policji mnie goni? Dobra, ale chłopa przejechali na oczach policji, a oni za mną biegają, bo, bo se grzebałem w spodniach czyichś.
Grzebałeś w spodniach i przyjechała policja. Kto by się spodziewał?
Ale nie swoich.
Czyli za prostytucję chcesz tym razem odpowiedzieć?
A, a, strzelają! Moja droga, strzelają we mnie. To już są poważne zarzuty. A, oni we mnie strzelają z paralizatora.
Uciekaj!
No staram się jak mogę.
Mam przyjść z pałą?
Ile tu jest policji? Kurde, co tu się dzieje? Tu jakiś update wszedł. O, goni mnie! O, gdzie ja jestem? Nie wiem, czy tu jest bezpiecznie. Czy ja mogę tu zostać? Mnie chyba tu nie złapią, co? Ciii. Przeczekam tutaj, no tu się nic nie może stać mi. A co don't worry, my mieliśmy jakieś zadanie. A kurde, bo tu ludzie coś chcieli cały czas, a ja zajęty byłem ucieczką przed policją. Ja tu parkury jakieś robię, wiesz? O! O kurde, o kurde, nie wiem, czy ja chcę tu być. Dobra, biegniemy.
Ja nowego klienta nagabuję. Przy policji.
E, tylko, że... A, bo ja nie mam łóżka. A nie, możemy razem spać, dobra.
Mamy razem.
Zapomniałem, że my możemy...
Wracamy do spania razem.
Wracamy do spania razem, bardzo dobrze. Jak się rzucili dzisiaj na te wszystkie rzeczy? Mamy bardzo dużo teraz do roboty.
To ja ci zostawiam. Y, sexy mamy dziesięć, y, mamy dziesięć sexy i y, dziesięć soura tutaj.
dziesięć potrzebuję. Tak, tu gdzieś ktoś chciał. Biegnę, biegnę, biegnę. Zobaczymy, czy uda mi się go okraść. Tu niby ktoś jest. To ty? Dzień dobry. Ty chcesz pięć soura. No to sour.
Dobra. A teraz poczekamy, aż odejdzie i zobaczymy, czy uda mi się ją okraść. Nie, tu wcale nie ma, nie patrz na mnie się. Nie, zniknęła! Nie, tak to się nie oszukuje. No to niezła kradzież. Co tam porabiasz?
Ja widzę twojego kolegę.
Jakiego kolegę?
Pana Billy'ego.
Uuu.
Pobijmy go.
No, ewidentnie to jest konkurencja.
Dobra, ty co chciałeś? Ty chciałeś dziesięć sourów. Dobra, sprawdzę, czy jego mogę okraść. Tak, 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 tak. Jego okradniemy. O, o, nie udało się. O, dzwoni na policję! Panie, panie złociutki!
Pobij go, pobij go!
Już uciekłem stamtąd. Biegnę do ciebie. Przejdę tędy. Siups, siups. A po co mam to podnosić? O! Tak, to nie chciałem.
Co ty na to, żebym y, pomieszała dziadka y, z lekiem na y, chyba grypę?
Okej. To jest moja nowa metoda na zarabianie pieniędzy. No idź. No i czemu znikasz? Czemu ludzie mi znikają z mojego życia? Ach, to, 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 to czekaj, czekaj, czekaj. Będę kradł to, co... Kurde, nie udało się. Ucieka! Kurde, wracaj tu. Ty, a mogę cię pobić pałą? Stój! Stój! Już się nie da go okradać. Jakie spojrzenie. O, przepraszam, nie chciałem cię uderzyć. Przepraszam.
Znowu bijesz naszych pracowników?
O, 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 mogę powiedzieć, że już go nie potrzebujemy. Nie, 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 spokojnie, kolego. Proszę iść do przodu, wypinać swoje spodnie. Jak mi znikniesz, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Co mu weźmiemy? Raczej to. Ajajaj, nie wyszło. Nie, dzwoń na policję. Uciekaj mnie stąd, już. Czemu nie mogę go okraść?
Mojego ulubionego klienta bije, ten bijesz.
No, ale on chciał dzwonić na policję. Poleży chwilę i mu przejdzie.
Y, zobacz, ile kosztuje, żeby zrobić to główne zadanie, bo już mi się wydaje, że mamy hajs na to.
Dobra, pójdę tam, jak tylko zapłacę tutaj. Dzień dobry. Nie wiem, czy powiedziałem, że zapłacę, bo to ty mi będziesz płacił. Zaraz mi oddasz. O, trafiłem. Dasz mi jeszcze pieniądze, wiesz? Dobra, nie dasz mi pieniędzy. No i tyle było. Wow! Ty się chcesz klepać? No dobra, no masz. Dostał. No. Ze mną się nie klepie. Mam nowe zadanie, okradać ludzi. Siema Majtek, piękny jesteś. Czyli zobacz, tu jest investigation.
No, ty go zabiłeś.
Ja tu nikogo nie mordowałem. Co tu się działo? Zaraz mnie w to wrobią pewnie jeszcze. Very nice. Dobra, jakiegoś tam chłopa ogarnąłem, zaraz go okradniemy. Kurde, nie udało się. Nie ma dzwonienia na policję, rozumiesz? Rozumiesz? Zaraz mnie w to wrobią pewnie jeszcze. A chłop dalej leży. Zaraz mnie w to wrobią pewnie jeszcze.
Dobra, ja lecę na, ten, na tego, co chce sexy slime'a, spróbuję mu coś innego wrzucić. Mam cztery sexy slimy, jedną spróbuję mu wrzucić jakąś, której nie chcę. Przepraszam, ty jesteś policją, to nie, ty nie chcesz raczej ode mnie tego. Dobra, udało się, udało się. A, bo ja coś jej innego dam, nie do tego klienta poszłam.
To jest kolejny raz chciałam policji zaoferować towar.
Dobra, jestem w magazynie. Co mamy kupić? Chemistry Station to jest za tysiąc, Lab Oven za tysiąc.
To na, stać nas tak naprawdę na to.
No to stać nas, tam niecałe trzy tysiące potrzebujemy na wszystko. Tak, cash only. No to niestety to jest jedyny problem.
Yy, tak, pięć razy osiem to jest dużo i tyle mamy w domu.
A chłop gdzie?
Nie wychodź, chłopie! Nie przepychaj mnie! On chciał mnie wypchnąć do policji!
A to frajer. Za mało mu płacimy chyba.
Mam ziemię i przyspieszacz wzrostu, więc może trochę szybciej pójdzie. Jeszcze pod... Ha, Viagry nie trzeba. Wydaje mi się, że Viagry jest dużo w domu. Te słowa to nie są, które myślałam, że kiedykolwiek powiem. Ej, dobra, a co ty na to, żeby spróbować wypalić własny towar?
Ja na razie staram się zawsze odzyskać.
A, a ja przepalę nasz towar.
Gościu znowu chce się klepać ze mną, no. Ja już cię kojarzę, pamiętam cię. Ty już byłeś taki hardy, jak to się skończyło dla ciebie, no właśnie. I znowu to samo. A i się nie nauczą. Brawo.
O kurde, widać po mnie?
Oj, widać po tobie, widać. Ojej, ja jestem dalej smutny jakiś taki.
Ej, ja tak dziwnie idę, wiesz? <gasps> O nie! Coś nowego przez przypadek zrobiłam.
Takie przypadki też bywają.
Co to jest w ogóle? Ej! O kurde! O kurde! Zobacz to, co ja zrobiłam! Jakiego potwora zrobiłam!
W sensie w toalecie?
dziewięćdziesiąt pięć procent uzależnienia. Dobra, to to robimy, co ty na to?
Oj, tak.
To się w ogóle Wedding Ass nazywa, ale ja już nie palę naszego towaru.
Czemu?
Bo nie mogę chodzić. <laughs> Jest za mocny. dziesięć tysięcy rzeczy mam. Jedyną rzeczą, którą, która nie jest narkotykami w moim ekwipunku, to jest pała. Która zależy dla kogo może być narkotykiem. A ty, chłopie, chcesz coś?
I co?
A!
Dobra, pałuj go jak dzwoni na policję.
Czekaj, mam pomysł. Chodź, patrz, patrz, co zrobię.
Czy ty go chcesz schować?
Nie.
Do wody chcesz go rzucić? O mój Boże. My już tacy jesteśmy niedobrzy?
Popłynął!
Jestem w magazynie.
Czekaj na mnie!
Halo? Tutaj. Przepraszam.
Jestem, dobra, wchodzimy.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi, kurde.
Sorry, no.
Dobra, to mam od niego kupić tak. Chemistry Station i Lab Oven, Phosphorus i Acid. To wszystko kupuję. Purchase mamy i teraz tylko e, tą Shirley trzeba do niej zagadać.
Ej, chcemy patelnię kupić? Do bicia ludzi?
Okej. Dobra, ja kupię jakieś pseudo od tej baby. Pięć pseudo.
Dobra, a ja jestem kobietą i będę z patelni bić.
E, to teraz tak, e, moja droga. Idziemy, mamy postawić te...
Tutaj? Tu jest najwięcej miejsca. Ustaw tak do siebie pleckami, wiesz?
O. O. Co ty chciałaś? Sexy. Proszę. Okradniemy? No coś tam może okradniemy. Dziękuję bardzo. O, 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 o. Policja już na mnie patrzy. My kradniemy? Ty, w sumie jak tak... E, zacząłem się zastanawiać, że jednak nie rozumiemy idei kradnięcia, wiesz?
Jak to? Ja nieraz nie ukradłam jeszcze nic.
Dobra, ja już zrozumiałem swój błąd. Najpierw się odblokowuje możliwość ukradnięcia czegoś i ty później musisz to wziąć.
No.
A ja myślałem, że ja wystarczy odblokować i to z automatu się dodaje.
No.
Czyli ja nic nie ukradłem przez cały odcinek, dobrze wiedzieć.
Musiałam zabić kucharza. Chciałam go okraść i zadzwonił na policję.
Tak, to najpierw spacją odblokowujesz, a później myszką zabierasz, a ja myślałem, że my to z automatu kradniemy. No to se nic nie ukradłem jeszcze z cały odcinek, dopiero teraz się udało. Cicho tam w komentarzach. Uwaga, wkładam tabletki i możemy zrobić tu jakieś płonące rzeczy. Begin. Nie umiem, dobra. E, ty to rób. Na zdrowie.
Dobra, wrzuciłam tabletki, no i wlałam, ale to jest ciężkie. O kurde, jakie to jest mega ciężkie, tu musisz ustawić temperaturę, wiesz o tym? I osiem minut teraz to będzie.
Ktoś tu chrapie.
Też słyszałam to. To kupuję Mixing Station dwa, co nie?
Dobra, a ja biorę y, chemika, zatrudniam. tysiąc sześćset, żeby zatrudnić w ogóle. Tylko musimy łóżko skombinować.
Możesz w końcu kupić łóżko. Ej, e, pojawiła się ta pani. O, ale ładnie ubrana jest ta Linda.
Jaka Linda?
Nowa nasza pracownica.
A ja myślałem, że przyjdzie pewien łysy, brodaty mężczyzna w okularach.
Niestety nie tym razem.
No to czekaj, na razie tutaj. Dzień dobry. O, pani jak ubrana odpowiednio. To i nam by się takie stroje przydały. Tylko gdzie ja tu łóżko ci wcisnę? No, na przykład tu.
Ale tu się zrobiło laboratorium.
Pracuj, babo, za nas.
O Jezu, a mnie chłop wyzywał. Chcesz się bić? Chcesz się bić? Chcesz się bić? Chłopie, chcesz się bić? Na pewno chcesz się bić? Patelnią w łeb i śpisz.
Ja patrzę, jak się piecze. O kurde.
Upiekło się coś?
Coś się upiekło, ale baba to wzięła ze sobą. Mamy, mamy metr, mamy metr. Metr chciałbym sprzedać, ale siedemdziesiąt, ja daję siedemdziesiąt dwa cenę.
Ile kosztuje?
Ale sześćdziesiąt procent tylko uzależnia.
To mało, to, to nasze, nasz towar zielony jest ciekawszy. Dobra, uwaga. Uciekaj. Jest, udało się. Dobra, mam piętnaście kryształów. Idę posprzedawać ludziom.
To my jubilery jakie?
Jesteśmy bardzo wszechstronni. Dobra, daję mu mef i zobaczymy. pięćdziesiąt procent, że się mu spodoba. Nie jest zainteresowany. Wypaliłeś moją, moją najdroższy towar i nie jesteś zainteresowany? Okradnę go. Chłopie, poczekaj na mnie. O kurde! O kurde.
Bijecie?
Nie, ale przeszukują mnie, a ja mam przy sobie kryształy.
Ostrożnie.
Udało się. O kurde, policja! O, przyuważyłam, jak chciałam sprzedać.
Uciekaj.
Nie znajdziecie mnie. Nigdy. Przestańcie mnie gonić. O, nie, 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 nie! W kajdanki mnie zacie...
Co?
O!
Uciekaj! Gdzie ty jesteś?
Koło domu w kajdanki chcieli mnie zakuć.
O, gonią się cały czas?
Tak.
Biegnę tam z pałą.
Chciałam się do śmietnika schować i mnie złapał w kajdanki, ale udało mi się uciec jeszcze.
Ja tam biegnę z pałą.
Dobra, weź pobijmy go, co ty na to?
A jestem jeszcze policja?
Chyba jednak zgubiłam. Jest!
O, za tobą widzę, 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 widzę. Uciekaj, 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 czekaj. Dobra, bijemy go.
Kurde, masz spały. O kurde, dobra, leży policja.
Kolejna!
Wow, jak skąd ten się tu wziął? Ej, ty mnie zabiłaś! Ty mnie zabiłaś!
<laughs> Przepraszam, chciałam policję tylko spacyfikować.
No właśnie.
O, przestali nas gonić.
<laughs> Bo zobaczyli, że wyeliminowałaś zagrożenie, to poszli, no.
<laughs>
Idziesz pan ze mną. Co mu się stało z twarzą? Panie policjant, chodź do domu. No panie policjant, pan się nie buguje, no idziemy. Patrzcie, wrobimy policję. Sprzedaż narkotyków.
Widzisz policjanta?
Ja go widzę, a ty go nie widzisz?
Którego?
Tu ja jednego mam, się schował za łóżkiem, <laughs> co mu się stało?
A ja drugiego przyprowadzam do domu.
O widzę, tego jeszcze widzę. A ty widzisz tego tu skitranego za łóżkiem?
To nie, niestety nie.
Zaraz mnie w to wrobią pewnie jeszcze. Idziemy na włam, moi drodzy.
Dobra, ale jak to robimy? Od razu do sejfu?
No tylko trzeba tego tam w środku pokonać.
No tak, tak, ale patrz.
Poczekaj, na spokojnie. Oni nie wiedzą, co do nich mówimy. Da się zamknąć tu drzwi? Kurde, nie ma tu drzwi.
Nie. Chodź od razu go... Czekaj, nie! Ty go klepiesz, a ja tego, co tutaj będzie, wejdzie.
No dobra, uwaga na trzy, okej?
No.
Raz, dwa, trzy! Dobra, i go! Mój leży, mój leży.
Mój nie, jeszcze... Leży! Leży, otwieraj sejf! Nic tu nie ma! <laughs>
Cóż, no to super włam. A ty chcesz jeszcze z nami tu pogadać? Teraz nic nie kupisz od niego. Ciekawe, czy się obrażą na nas. No to co to za... Po co chłopowi safe, jak nic w nim nie ma? Beznadzieja. Uważaj, policja się na ciebie patrzy. Uważaj, goni cię. Dwóch policjantów cię goni. Czy my się klepiemy?
Klepiemy się.
No dobra, dawaj, ja mam maczetę. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. Ej, busted! sto pięćdziesiąt tylko musiałem zapłacić.
Wanted dead or alive?
Ale wiesz, że nawet nie zabrali mi broni.
A ty jesteś gdzie?
No mnie złapali, ale już mnie wypuścili, a ja nawet, nawet mi broni nie zabrali. Ktoś zamordował policjantów biednych. Ciekawe, kto to był.
Trzech już zamordowałem.
Kto to mógł być?
Czterech zamordowałem. <laughs> Pięciu zamordowałem.
Policja w tym mieście to taka beznadziejna trochę. Jak tu całe miasto można wybić. Jak my trzęsiemy tym miastem w tym momencie.
Ale przejechali policjanta, to nie byłam ja.
Co tam się dzieje? Ty, słyszę policjantów, ale oni tam leżący są. O!
Tutaj.
Skąd ich masz? Jak ty, jak ty wszystkich patelnią kładziesz? Co tu się dzieje?
Ja jestem księżniczką.
Chodź, idziemy na posterunek.
Dobra, chodź, idziemy.
Może się da otworzyć. Kurde, jaka policja cienka w tym mieście. Tu armia będzie musiała przyjechać. Knock, knock, knock. Oficer Murphy niech wyjdzie. Nie wyszedł. Oficer Oakley nie wyszedł, boją się nas. To my trzęsiemy tym miastem w tym momencie. To teraz godzina, to nie jest godzina policyjna, to jest godzina, żeby ludzie się chronili przed nami.
Dokładnie.
Policja przede wszystkim. No ale bez jaj, już nie ma policji w tym mieście.
A już nie ma nikogo.
Wybiliśmy całą policję w mieście.
Cóż, jak widać teraz można na spokojnie wbijać i kurde wszystko okradać i nic nam nie zrobi. No i do kogo ty chciałeś dzwonić, chłopie?
Chodź, zamordujemy wszystkich.
Chcieliśmy trząść tym miastem i udało się w inny sposób.
Jak widać, nikt już nie stanowi zagrożenia dla nas w tym mieście.
To my nim trzęsiemy.
Myślę, że narkotyki nie są nam już potrzebne.
Od dzisiaj to my rządzimy tym miastem.
I to inni muszą nam płacić.
Od was zaczynając, łapki w górę.